Cześć, witam Cię w kolejnym odcinku serii Zanim kupisz produkt, w serii, w której wyszukujemy sobie w internecie interesujące produkty, a następnie po wykonaniu wcześniej odpowiedniego researchu omawiamy je sobie pod kątem danych technicznych i innych kwestii. A tematem dzisiejszego odcinka będzie router D-Link DWR-921. Jeżeli zatem planujesz zakup tego urządzenia lub zwyczajnie chcesz dowiedzieć się więcej na jego temat, to koniecznie obejrzyj to nagranie do samego końca. Dodatkowo zachęcam Cię również do subskrypcji, jeżeli jeszcze nie subskrybujesz mojego kanału, jak i do zostawienia polubienia pod filmem. Informuję również, że link do routera D-Link DWR-921 znajdziesz w opisie mojego filmu. To tak, gdybyś chciał dowiedzieć się jeszcze więcej na jego temat. No a teraz przejdźmy już do szczegółów dotyczących tego sprzętu. Zacznijmy sobie może od kwestii związanej z ceną, ponieważ zapewne każdego z Was interesuje, ile mniej więcej kosztuje właśnie ten router. Generalnie w sklepach stacjonarnych czy też w sklepach internetowych taki router znajdziecie w cenie gdzieś tam w okolicach około 260 zł. A zatem mniej więcej w tej cenie możecie już gdzieś tam upolować jakąś okazję, żeby taki router sobie zamówić, czy też po prostu kupić w sklepie stacjonarnym. I jak sami widzicie, jest to dość ekonomiczny router, za którego nie trzeba jakoś specjalnie dużo płacić, a zatem na pewno będzie to bardzo ciekawa propozycja dla osób, które potrzebują routera do domu, a nie chcą inwestować jakoś specjalnie dużo pieniędzy w taki router. Wtedy tego typu urządzenie być może okaże się w takiej sytuacji rzeczywiście przydatne. To, co jeszcze warto powiedzieć na temat tego routera, no to oczywiście są to kwestie stricte techniczne. No i tutaj przede wszystkim warto wskazać przeznaczenie tego routera. W tym przypadku warto wymienić właśnie XDSL, jak i 4G LTE, a zatem w tym zakresie można wymieniać przeznaczenie tego konkretnego routera D-Link DWR-921. Jeżeli chodzi o prędkość transmisji bezprzewodowej, no to w tym przypadku jest to do 150 megabitów na sekundę. Jeżeli chodzi natomiast o prędkość LTE, no to jest to 100 megabitów. Jeżeli chodzi natomiast o ilości portów, to są to 4 porty z prędkością 10 na 100 megabitów na sekundę. Co do częstotliwości Wi-Fi, no to tutaj jest to częstotliwość 2,4 GHz. No i jeszcze tutaj wspomnę o ilości anten w tym urządzeniu, mianowicie w urządzeniu, w tym routerze znajdziecie dwie anteny. Jeżeli kogoś by to rzeczywiście interesowało, no to tak to wygląda właśnie w tym urządzeniu. Wcześniej wspominałem też co nieco na temat portów, no i tutaj warto wskazać też oczywiście, że urządzenie to ma port WAN. Jeżeli chodzi natomiast o specyfikację fizyczną, no to to konkretne urządzenie ma wysokość 23 mm, szerokość 190 mm, no i głębokość 111 mm.
Waga to około 500 gram, a zatem nie jest to jakoś specjalnie ciężki router. Jeżeli chodzi o sprawy związane z zabezpieczeniami, no to w przypadku tego routera wykorzystywana jest tak zwana podwójna zapora sieciowa SPI i NAT. Tego typu podwójna zapora ma oczywiście za zadanie zapobiec ewentualnym atakom, które mogłyby się zdarzać za pośrednictwem gdzieś tam internetu. Czy warto zatem zdecydować się na zakup routera D-Link DWR-921? Na to pytanie oczywiście musisz już sobie odpowiedzieć indywidualnie, ponieważ wiele zależy od tego, jakie jest przeznaczenie routera, jaki chcesz zakupić. Jeżeli natomiast poszukujesz jakiegoś niezbyt drogiego routera, który możesz wykorzystać chociażby czy w podróży, czy po prostu zwyczajnie w domu, a twój budżet jest w miarę ograniczony, no to taka opcja może się okazać bardzo ciekawą propozycją, jeżeli chodzi właśnie o dostępne routery. A więc to by było na tyle, jeżeli chodzi właśnie o router D-Link DWR-921. Koniecznie daj mi znać w komentarzu, co ty sądzisz na temat tego konkretnego routera. A tymczasem to by było na tyle. Dzięki za obejrzenie tego nagrania do samego końca i do zobaczenia w kolejnych odcinkach.